Z Księgi Kronik. Wszyscy naczelnicy Judy, kapłani i lud mnożyli nieprawości, naśladując wszelkie obrzydliwości narodów pogańskich i bezczeszcząc świątynię, którą Pan poświęcił w Jerozolimie. Pan, Bóg ich ojców, bez ustanku wysyłał do nich swoich posłańców, albowiem litował się nad swoim ludem i nad swoim mieszkaniem. Oni jednak szydzili z Bożych wysłanników. Lekceważyli ich słowa i wyśmiewali się z jego proroków. Aż wzmógł się gniew Pana na swój naród do tego stopnia, iż nie było już ratunku. Spalili też Chaldejczycy świątynię Bożą i zburzyli mury Jerozolimy. Wszystkie jej pałace spalili i wzięli się do niszczenia wszystkich kosztownych sprzętów. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Nie ma co ukrywać, potrafimy się uwikłać w naszym życiu, kiedy próbujemy za wszelką cenę postawić na swoim. Tylko jednego nam potrzeba: powiedzieć, pobłądziłem, znalazłem się w jakichś lochach, znalazłem się na bezdrożu. Która droga lepsza, która ciekawsza, ta prosta, szeroka, wygodna, ta mniej wygodna, kręta, nie wiadomo dokąd prowadzi, ale perspektywa jest ciekawa. Którą drogę wybrać? To w życiu bardzo często pojawiające się pytanie. W dzisiejszej Księdze Kronik słyszymy o tym, jak Izraelici się buntowali. Pan ich prowadził, a oni ciągle gdzieś tam po swojemu chcieli. Nie chcieli wybrać tej drogi Bożej. Święty Jan w Ewangelii swojej e, zauważa, że tak jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, aby wywyższono Jezusa. Myślę, że to wywyższenie Jezusa To jest wybranie drogi, wybranie drogi może niewygodnej, może trochę krętej, ale mającą świetną perspektywę. Jakie to ważne, żeby nie dać się zwieść wygodnej i prostej, ale pójść tą właściwą w życiu. W takim razie spróbujmy, niech każdy z nas podejmuje ten wysiłek i spróbujmy pójść tą trudniejszą, ale z lepszą perspektywą drogą. Całe nasze życie. Wybory, decyzje, kontrola, czy idę właściwą drogą, czy nie. Ten wywyższony Jezus postawiony jako drogowskaz. To jest challenge, to jest wyzwanie i to jest zaproszenie. Niech z tej niedzieli nam to pozostanie.